Wzbudzamy w sobie zainteresowanie, o które byśmy siebie nie posądzali. Oczywiście nie łudźmy się, człowiek współczesny nie potrafi już przeżywać sztuki tak mocno jak człowiek renesansu. Że przypomnę tylko autentyczne zainteresowanie jazzem, muzyką w gruncie rzeczy hermetyczną, bynajmniej nie tak masową, jak się sądzi. Odpowiedź na to pytanie nie jest łatwa.
Odpowiedź na to pytanie nie jest łatwa.
Sam. Sam. Nikt mu w tym nie pomaga. Nikt mu w tym nie pomaga. Jak przy siusianiu. Muzyka jest materiałowo abstrakcyjna.
Ja nie sądzę, żeby to miało większe znaczenie. Życie duchowe, miłość, to są skarby. To są ponoć Eskimosi.
Może im rura pękła. W raju nic nie pęka.
Jako naukowiec, choć kobieta, ja nie mogę taić pewnej słabości odkrywczego skądinąd wiersza. Wiersz jest odkrywczy i dowcipny, ale w stopniu bardzo ograniczony. Bo to jest zwykły człowiek, no nie zaprzeczą państwo chyba. Zdobył się na chwilę bolesnej refleksji. W zasadzie dlaczego ja to robię? Dlaczego się tu wygłupiam? Dlaczego ja się tak męczę? Czy nie lepiej odłożyć tajemnicę płatu na czasy inne, lepsze, spokojniejsze?
O, bardzo dobrze.
Dlaczego pan zawsze gra? Jak aktor jaki, no.
Inni gdzieś łażą, popijają, w reklamach grywają, w betach się międlą lub w serialach więdną. A ja, proszę pani, ja się stale rozwijam. Goethe! A, no.
Goethe, a on znał się na teatrze. Już nie zaprzeczy pani, że się Francuz znał. Kiedyś słyszałem, że ktoś utrzymywał, że symfonię to napisze każdy dureń. A tylko do piosenki to trzeba mieć talent. Nie zgadzam się z tym. Symfonię trzeba wymyślić. A piosenka pojawia się sama i możemy napisać łatwo i to na każdy temat. A co? Najpierw melodia. Najpierw melodia. Adaś, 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 podaj mi ton, dźwięk, dźwięk. A facet z nosa. A facet z nosa. Gruźlicę miał utasa. A facet z nosa. Gruźlicę miał utasa. I szczekał hał, hał. Bo tej gruźlicę on wciąż miał. Bo tej gruźlicę on wciąż miał. Bo tej gruźlicę on wciąż miał. Yeah.
Księżna udała, iż nie obeszło jej zachowanie Rinalda i jęła kończyć haft, który legł jej był na kolanach. Rinaldo stanął blisko księżny, tak blisko, że czuła na twarzy jego oddech. Piękne.
Głupie.
Jakże głupie. Piękne.
Jak piękne, przecież on ją opluł i to dwa razy.
A ona mimo to mu wybaczyła.
Dziś w tramwaju, w ósemce, tej podwójnej, jakiś facet zachowywał się wyjątkowo ordynarnie, wyjątkowo ordynarnie. W ogóle zadaje i że my wszyscy możemy go...
Nie wiem, to może coś ze Śląska.
No.
Jedno stoi tutaj fest, każdy chłop kretynem jest.
Bo ja mam talent. Adam, muzyka, bo mi stygnie publika.
Proszę pana, poezja nie na tym przecież tylko polega, żeby wciąż rymować.
Wyższe regiony, muzo moja prowadź. Choć tylko aktor, muszę wciąż rymować.
Boże, ale co się panu stało? Przecież normalnie to chyba pan też potrafi mówić, nie?
Niestety nie, boleję na tym, ale gdy tylko poczuję natchnienie, to ja muszę rymować. Gdy tylko głos natchnienia poczuję, dostaję skrzydeł. Wciąż tylko rymuję. <laughs> Przepraszam, proszę pani, ale wróci pani i zanim skończę ten wykład, to wróci, będzie pani, tak? Ale proszę pani, proszę się nie śpieszyć. Tego wykładu jest jeszcze sporo, tak? O, jeśli dodać aluzje, które tak uwielbiam, to... Począwszy od momentu, w którym jako pierwsza cecha negatywna nowego materiału muzycznego pojawił się tak zwany atonalizm. Słyszenie musiało przestawić się na tory słyszenia już nie integralnego, lecz analitycznego, które umożliwia w każdym wypadku złożenie pierwszego odciska naszego pierwszego wrażenia i pewien nową całość. Ja jestem zgodny z didaskaliami autora, który napisał, że ona, postać ona, kłania się dopiero wtedy, kiedy on się już wystarczająco nakłania. Proszę, koleżanko, bardzo proszę. Bardzo proszę.